Piosenka mi odleciała. Muszę wreszcie odpocząć. Ale w przyszłym tygodniu nagrywamy nowe piosenki. Zazwoń do Leona, jest dla mnie jak rodzina. Leon pracuje w LA, jest zajęty, ma na głowie masę rzeczy. Jesteś gwiazdą małą. A jak gwiazdy przestają się kręcić, <laughs> wypalają się. Tylko przyjacieli. Hmm. Jak to płynie na twoją karierę wiorekka? Co to jest? Zaproszenie od Izabeli. Prowadzi dom otwarty dla takich młodych artystów jak ty. Dlaczego dajesz mi to teraz? Bo czuję, że to odpowiedni czas. Jak się nazywasz? Nie powiedziałeś. Kajo. Kapitan Kajo. Dzięki zawsze miłą podróż. Izabela. Co to jest? Za piękne miejsce. Wiesz. Przyśniła mi się ta melodia, ale potem nagle jakoś straciła mi inspirację. Tak bym chciała zabrać ten fortepian na księżyc. Tini, możemy go sobie zabrać gdziekolwiek zechcesz, nawet na księżyc, jeśli trzeba. Już drugi raz mówisz do mnie, Tini. Jak to uciekła? Pojechała do jakiejś dziury we Włoszech, Lion. Ogarnij się, chłopcze! Namowicie tańczysz, serio? Zawsze to kochałem, od dziecka tańczę. Ale odkąd nie ma ojca, ktoś musi pracować. Kiedy tu przyjechałam, czułam się taka zawiedziona. Pracą, miłością. Poznałam Ciebie i nagle wszystko się zmieniło. Lion! Czy ja muszę tu siedzieć z baranami? To jedyny prom, który płynie na wyspę. Chcę, żeby dziewczyna, którą kocham, była szczęśliwa. Muszę wywrócić całe życie do góry nogami, poznać samą siebie, po prostu odkryć, kim jestem.